No, Muzeum Rolnicze powstało dlatego, że technika poszła bardzo szybko po II wojnie światowej. No i te maszyny konne poszły jakby na złom do muzeum. No ja chciałem ocalić od zapomnienia te dawne maszyny i te narzędzia domowe i zrobiłem w stodole muzeum rolnicze dawnych czasów, bo teraz już zboża się tu do stodoły nie wozi, tylko kombajn muci na polu, bizon, także stodoła już jest niepotrzebna w rolnictwie. No i właśnie to była okazja jedyna, żeby zrobić to muzeum. Postawiłem stodołę nową, bo ta dawna się spaliła, i przeznaczyłem na muzeum. Stodoła kosztowała 65 tysięcy, bo to jest stodoła nowoczesna, nie jest drewniana, była drewniana i szukałem materiału po całej Polsce. Dach musiał być falowany koloru niebieskiego, czyli podobny do błękitu nieba i nazwane jest Muzeum Rolnicze imieniem Stodoła Pana Boga, czyli do nieba. Ale połączyłem to niebo z ziemią, czyli wrota i szczyty są zielone, bo trawa jest zielona, zboża zielone, drzewa, jak widzimy, zielone, więc połączyłem te kolory z planetą Ziemią i z planetą Słońcem. Pustak jest szary, czyli jak Ziemia, widzimy, szara jest, czyli kolor Ziemi pustak. Ale fugi zrobiłem białe, czyli koloru Słońca, bo Słońce jest białe i rozświeca nasz cały świat. Czyli są tutaj cztery kolory. Kolor niebieski nieba, zielony, kolor roślin, kolor ziemi szary, no i kolor słońca. Czyli mamy tu cztery kolory. Niebieski, zielony, szary i biały. Muzeum zrobiłem dlatego, żeby ocalić od zapomnienia, bo ja pracowałem tymi konnymi narzędziami. No i jestem sentymentalny, jestem poeta z urodzenia, piszę wiersze. Żaden wiersz nie napisałem prozą, bo to są smutne, tylko wszystkie rymowane jak Mickiewicz. Książka została zgłoszona do Nagrody Nobla w 2005 roku, ale nie dostałem Nagrody Nobla. Tak samo jak papież nie dostał, bo inni dostali. Ale to jest nieważne, że nie dostałem Nagrody Nobla. Ważne, że została zgłoszona. To już świadczy o tym, że moja poezja jest piękna i mądra. No i zrobiłem tą piękną książkę, którą tutaj pokażę zaraz za chwilę. No i przejdziemy do środka, tu opowiem To wszystko. O, to jest ta wiersze i zdjęcia o Polsce i Ameryce poety Kazia Boruckiego. Tu jest Waszyngton, tu jest statua wolności. To jest boginia wolności, pokoju i wolności. Tą statuę w prezencie dała Francja Ameryce i na wyspie jest w Nowym Jorku. Także to jest prezent Francji. Także zamieściłem ten najważniejszy urząd, ten Kapitol i tu. No tu na odwrocie też jest coś ważne, bo tu jest Nowy Jork, te dwa wieżowce bliźniaki zostały zniszczone w 2001 roku, ale teraz budują wyższy jeden wieżowiec. Ja tutaj mieszkam, tutaj dalej mieszkam. Tu jest moja pracownia komputerowa i tu pracuję. To jest moje mieszkanie, lubię konie, bo jestem rolnik i tu mam konie. Także jestem obywatelem Ameryki, flaga amerykańska i polska. Także książka jest bardzo piękna, no zarobiła 1 800 000, ale przeznaczyli te pieniądze tu w Warszawie na budowę domu artystów, że jak będę <laughs> stary, mówią, no to będę miał tam utrzymanie w tym domu w Skolimowie. Także, no i tu zrobiłem te narzędzia i maszyny rolnicze. Tak, siewnik, bo już się nie sieje w konie, brony konne, maszyna do sieczki, do cięcia słomy, do koni, do krów, też już się nie robi, maszyna do młocki też nie, bo już się tego, to już wszystko jest muzealne, tak jak sierp, to jeszcze jest przed I wojny światowej i tak dalej. Także to jest wszystko już z przeszłości. No i pług, sortownik, ale chciałem to upiększyć w konie, bo byłem rolnikiem, miałem dwa konie, 15 hektarów gospodarstwo, no i takie kupowałem obrazy, że kobieta na koniu pędzi jak wiatr od Morza Bałtyku aż do gór Tatr. Czyli lubię konie, ale lubię też piękno, lubię dziewczyny, lubię psy, koty i tak dalej, piękne dziewczyny. Jeśli będzie zdrowy jak ryba, to żadne nieszczęście cię nie przydyba. Czyli takie morskie Tu piękne dziewczyny, kwiaty, kobiecie lat się nie liczy, zawsze osiemnastka jej dotyczy. Lubię piękno, bo urodziłem się na wsi, a wieś jest piękna, bo kwiaty są i ta sztuka piękna. Także widzimy, tu są piękne konie, miałem źrebaki, no tu kosa jest, bat, cepy, graczka, tu są te maszyny, które sortowni, które sam produkowałem. Tu są konie, ale jeszcze puszorek po koniach został, bo koni już nie ma na wsi. No i lubię piękne kobiety, bo nie ma w niczym tyle piękności na świecie, co w kobiecie. No lubię piękno, no i właśnie to piękno pokazuję w swoim muzeum. Te piękne stroje kobiet, te konie tu już są na obrazach, kiedy jak tak pędziły przez wodę i tak dalej. Tu jest, napisałem piękne, tutaj takie te wierszowe. Koń przez wieki nas żywił i na wojnach bronił, a w karetach w galop pięknie z nami gonił. Także te konie lubię, bo po prostu miałem własne konie, no teraz nie mam. No, lubię piękno, lubię piękne kobiety i artystki. Najpiękniejsza artystka to Marilyn Monroe. To zakochałem się w niej, jak był film Pół żartem, pół serio. No i ona już nie żyje 40 lat, a ja nadal się w niej kocham, bo lubię artystyczne, bo sam artysta jestem. Ja artystki lubię. Właśnie ona była piękna, pięknie grała, to była Amerykanka. No, tu są kapelusze, bo lubię też kowbojem, bo sam kowboj byłem, na koniach jeździłem, to są takie dawne meksykańskie, amerykańskie kapelusze. No, ja jestem sentymentalny, no i tutaj są takie obuwie, klapatyny, trepy i tak dalej, to kiedyś chodziłem, jak byłem młody. Teraz już to jest muzealne, teraz już jest produkcja duża i w tym się już teraz nie chodzi, ale dawniej się chodziło. No tutaj garnitury, jak to się dawniej chodziło, te czapki, różne kapelusze, tu jest amerykański ten, flaga amerykańska, krawat, tutaj też jest Kalifornia i tak dalej, to wszystko takie krawaty. No i czapki Obama, tu jest 44. prezydent, o, tu zrobimy, tak. Tu jest 44. prezydent, dwie czwórki. Obama, czyli Obama jest teraz no, pochodzenia murzyńskiego, ale Murzyni budowali Amerykę, bo ręcznie budowali. Teraz już Murzyni wyzwolili się, nie są w niewoli, mają uprawnienia tak jak i biali, bo maszyny zastąpiły. Tak, także to jest ten pasek orzeł amerykański.
Tak. No lubię kobiety, tu jest Japonka. Właśnie, jak już wspomniałem, lubię bardzo kobiety i na obrazach właśnie mam tutaj dużo tych kobiet. Tam jest obraz Józefa Chełmońskiego, to jest z Łowicza, malarza naszego polskiego, jak malował wieś przed pierwszą wojną światową, jak w krowy rolnicy orali, dachy słomiane, a tu wiosna, przyleciały bociany. To jest ten najważniejszy obraz rolniczy z dawnych czasów. A to są ubiory, jak się dawniej kobiety ubierały. Ja lubię piękno, jak nikt na świecie. I właśnie to jest z XIX wieku, jak się ubierały kobiety i tak dalej, że musiała mieć ładną sukienkę, kwiatek przypięty, ładne kolczyki, biżuteria i tak dalej. Także ładne były stroje plażowe, kapelusze, biustonosz, majtki, musiało być to artystycznie, kolorystycznie piękne. Tak samo obuwie dawne musiało być ładne w kwiatki, na szpilkach wzorki, bo dawniej stawiano na artyzm, na piękno. Także tu są te obuwie dawne. Jak kobiety dawniej, teraz już bardziej prosto się ubierają, teraz kobiety chodzą prosto, w spodniach i tak dalej. Kiedyś w spodniach nie chodziły, musiała być sukienka, czy długa, czy krótsza. Także widzimy, o, dawniej to tu są Miss Polonia, w Ameryce, Nowym Jorku to w sukniach, w spodniach nie chodzą, czyli są ubierane w sukienki, głęboki dekolt był, także tutaj widzimy murzynkę, widzimy tutaj Hiszpankę i tak dalej, i Polki tego. Także gwiazdy szeryfa Ameryki. Tak. No tutaj są te maglownica do popraniu, do maglowania koszul, żeby jak koszula po praniu w krochmalu to była taka bardziej sztywna i tymi zębami na wałku się robiło, żeby była pulchna taka jak pierze. Tutaj lalki Barbie, bo ja lubię lalki i tak dalej, no i dzieci przeważnie, i tutaj zamieściłem tu kilka tych lalek do bawienia się dzieci różne są. A tu są zdjęcia z tymi Moimi obrazami tych kobiet, bo lubię piękno, tu w lesie robię te obrazy, robię filmy, muzyka, piosenka. Także to są zdjęcia leśne. Wszystko, tu są, kolebka jest, co byłem kołysany, bo dawniej się w kolebce kołysało. Tutaj wózek dziecięcy z 40 roku, bo ja się urodziłem w 40 roku. I to wszystko jest tu opisane, pokazane, to są te eksponaty, to już mają po 70, a nawet i 100 lat. Kółko, co mamusia przędła, tu jest ta już nowoczesna trochę, ta, ale 50 lat ma, z Olkusza, z Rzeszowskiego województwa, a tu Kierzynka. Tu są brytwana, to placki się piekło, koszyki, wanny, tu jest ta kopanka do robienia chleba, to jest do żelazka, żeby się nie przypaliło, położyć żelazko. Kopanka do robienia chleba. Tu są takie garki gliniane, kamienioki do babki na święta. Tu są stroje kąpielowe, bo ja lubię kobiety, lubię stroje, lubię kolorystycznie, kolory lubię, nie lubię koloru czarnego i szarego, tylko jak widzimy tu nie ma nic czarnego, pogrzebowego, tylko wszystko jest radosne, jasne. O, to jest ładnie. O, to dla pana, niech pan zrobi to jak ja lubię, jak po morzu płynie piękna żeglarka. Daje nam piękną miłość, wytrwałość, pełna miarka. Ja lubię takie, bo to są zgrabne, sportowe marynarze, to są <laughs> najlepsi ludzie, odważne i tak i zgrabne są, nie? Ta marynarz musi być dzielny i wszystko, bo to na morzu to zagraża niebezpieczeństwo i tak dalej. Tu jest ta suknia wieczorowa, tu jest suknia ta balowa i to wszystko o tak tutaj, bo tutaj zawiesili, ta suknia balowa. Tu są suknie takie wyjściowe, fotele. No perugi, jak włosy coś nie chciały tam rościć, coś, no to perugi sobie robili i to wszystko. Te sukienki Małe dziewczynki to już też były pięknie ubierane. To już była taka, można powiedzieć, dama, że ładnie ubierali. To jest najstarsze fotele, są jeszcze za Kazimierza Króla Wielkiego pluszem, były dekoracyjne i pluszem. Teraz pluszów już nie ma, tylko takie zwykłe materiały są. Także już teraz, już nowoczesne, to już wszystko jest inaczej. Tak. Także oto są sukienki, jak się dziewczynki ładnie kiedyś ubierały, jak były małe. Tu jest taki kapelusz dożynkowy, słomiany, słomianki, są kłosy, to są na dożynki. Także no, w niedzielę będą dożynki w Grzegorzewie, no to na dożynki taki kapelusz się zakłada, te dożynkowe. To kredens jest jeszcze dawny, to już 60 lat temu, po rodzicach, kuchenny, no był dobry kredens, bo miał szuflady, miał to wszystko, pakowny był, policzki były i tego, także to no kredens musiał być, bo żeby te wszystkie talerze i rozmaitości, kubki, szklanki pokłaść. No to ludzie kochają się jak łabędzie w każdym dogodnym miejscu i wszędzie, także miłość wszędzie jest, nawet na Titaniku, chociaż się zatopił i tego, no to ta miłość zawsze była i ona jest i na pewno będzie, no. To są te, to jest ta latarka z 47 roku, jeszcze stara, to tego kupiłem tam od kolegi. Tu jest radio, o to by, niech pan zrobi to. To jest historia 100% prawdziwa. Radia i tak dalej. Także no lubię, psy są na tego, na obrazach, koty. Tak, jak jest księżyc w pełni, to nawet kotom marzenia spełni, bo jak jest księżyc w pełni, to jest pogoda i zmiana nastroju. No tutaj jest też ten na paradzie Pułaskiego. On był, ja byłem i tak zrobiłem sobie z nim zdjęcie. Tak. Tu jest młynek. Tak. Do kawy. O, to jest też ważne, to by trzeba zrobić, bo to jest legenda, jak był potop, Arkę Noego zbudował, bo wiedział, że dostał od Boga wiadomość, że będzie potop. No i zwierzątka patrzą, kiedy ujrzą pierwszy ląd.
Tak, Arka Noego, patrzą na czas. A to są produkty te owocowe, to są rolnicze wszystko, bo to jest muzeum rolnicze, tutaj na blasze, marchewki rozmaite, to winogrona i tak dalej. No bo rolnictwo, trzeba powiedzieć, że jest najważniejsze na świecie, bo to jest życie. No. Bez jedzenia nie moglibyśmy istnieć, a najważniejszy wiersz to jest królowa roślina życia, która po prostu wyciąga pokarm z tej ziemi, a my tą roślinę zjadamy. Tam jest w książce, też dlatego ona została zgłoszona do Nagrody Nobla, bo tam jest wszystko o nadziei, wierze o królowej rośliny życia, bo królowa naprawdę ona jest piękna i ta książka właśnie jest. No tutaj jest stół loteryjny, można wygrać tu za 5 zł jakiś los, każdy los, o to niech pan to tu zrobi, to, bo to jest ważne, bo to jest 100% prawdziwe, co się wygra, to się w latach sprawdza. Tak, to by zrobić na filmie, bo to jest najważniejsze. A tu są tego, no ludzie nie bardzo wierzą w los wygrania, no ja wierzę, bo Musia wygrała, jak miała 14 lat poetę, no i to już jest 100% dowód, że jestem poeta, bo piszę wiersze najpiękniejsze na świecie, rymowane i prawdziwe. Tak, wygrałem poduszkę tam w Ameryce, no to dostałem obywatelstwo amerykańskie po 11 latach. Także pan może też jeden los wyciągnąć, to zobaczymy co tego. Jeden los może wyciągnąć sobie. Tak, no bo pan zapłacił już 5 zł, no to jeden los to pan sobie, co tam wygramy, no to pan weźmie, to zobaczymy, bo to są rozmaite tego. Czapka Obama. To pan będzie prezentacyjny, pan będzie elegancki, no marynarz to no trafiło się, no także czapka Obama, no to niech pan, to wygranie zero czapki Obama będzie prezentacyjne życie, będzie pan prezentacyjny, no pan już jest prezentacyjny, bo marynarz to jest elegancki, pan, widzi pan, sprawdziło się, pan niech weźmie tą kartkę sobie na pamiątkę, bo to jak pan wygrał, no i pan se może teraz wybrać czapkę, jaką pan chce koloru, bo to są kolory Obama, czyli Obama to prezydent Ameryki, jak pan wie, drugi raz wybrany, to pan może sobie, czy taką, czy, bo tu jest 44. prezydent napisane, czy taką, też Obama, jaką pan chce, bo to już Panu nie wolno innego losu, tylko wybrać czapkę. Wie pan, co to niech pan weźmie, bo <laughs> jednak trafiło się i sprawdziło się.
To ja sobie wezmę tą.
Także pan będzie w życiu prezentacyjny. No, <laughs> jak to tak. Czyli każdy los jest wygrany i każdy los się sprawdzi. Także pan będzie prezentacyjny w życiu na dalsze lata. No widzi pan, jak to tego za 5 zł pan stracił i już pan, nie, bo los trzeba jednak zapłacić, wie pan, bo los jak się zapłaci, to się kupuje los od Pana Boga, to nie jest od ludzi, bo co w sklepie pan kupuje, no to pan się wybiera, tu pan nie wie, co pan wyciągnął.
Bardzo mi miło. No tak.
Ale na kartce to pan sobie pokaże jeszcze tam kolegom, że <laughs> wygrałem czapkę tego. Ta loteria, tata, o tutaj ta, przynosi szczęście. Każdy los przynosi szczęście, także pan trafił na, <laughs> no widzi pan. Ta mała rzecz cieszy, no to pan co sobie będzie miał, pokaże kolegom, że pan wygrał, no i ten los pokazać, bo tak to by nie wierzyli, nie? Bo żeby uwierzyć, to trzeba zdjęcie zrobić lub mieć dowód, no bo tak jak dowód osobisty, dlaczego robią? No bo ktoś może kłamać, nie?
No tak.
Ale zdjęcie na dowodzie i pan już nie okłamie. Jak władza pana zatrzyma i legitymację, to pan musi dać. No bo jak, no to tego. Także widzi pan, jak pan wygrał, widzi pan, <laughs> czyli opłaci się. Nie przyjedzie jeszcze tam kto będzie chciał, to sobie los weźmie. No za 5 zł, wie pan, to jest moja mamusia 2 tygodnie przed śmiercią, ale ładnie była, też była artystka, ładna kobieta była, miała gimnazjum przedwojenne, była mądra, tak, przedwojenne gimnazjum. Się dziwili, że to pani się marnuje w tej gospodarce, pani powinna na Śląsku być i robić, tu jest siostra, a tam jest to zdjęcie za czasów okupacji. Oto ja moja mamusia była młoda, ładna była, o widzi pan, może zrobić. I była nie tylko ładna, ale była mądra. Że pani powinna pracować na Śląsku, tam tego w biurach robić tam, żeby tego... Jak napisała podanie do Warszawy, każde podanie było pozytywnie załatwione. Tak, no bo miała szkołę, się pytali, kto tu pisał to podanie? Jak tam siostry. Moja mamusia, no to pani ma <laughs> matkę mądrą, że takie... I nie pisała na brudno, tylko od razu na czysto i także... I nie pisała długo, bo mówi, że krótko, a zwięzłowato. Nie wolno za dużo tego, tylko krótko, zwięzłowato, to w ten czas jest wszędzie w urzędzie przyjmą, bo oni też nie lubią ględzenia, tylko lubią, żeby było 3-4 zdania i koniec. Także, no widzi pan, pana szczęście spotkało, <laughs> pan będzie prezentacyjny, no.